Siemanko, witam Was na kanale Ciekawy Sport. Dzisiaj zajmiemy się czynnikami sukcesu Michaela Jordana. Zapraszam do oglądania. Przygotowałem dziesięć punktów, dzięki którym moim zdaniem Michael Jordan osiągnął sukces. Punkt pierwszy. Surowe podejście jego rodziców. Trzeba pamiętać, że Jordan już od małego stwarzał rodzicom niemałe problemy. Kilkukrotnie nawet omal nie stracił życia, na przykład porażony prądem. Po tych niebezpiecznych incydentach rodzice zaczęli jeszcze bardziej rygorystycznie podchodzić do wychowywania swoich dzieci. Musiały być w łóżkach najpóźniej o ósmej, nawet jeżeli dzieci sąsiadów nadal bawiły się na dworze. Te sztywne zasady bez wątpienia ukształtowały późniejsze podejście do życia Michaela. Twarde reguły nie były dla przyszłego sportowca czymś, co sprawiałoby mu problem. Sam doskonale znał je z domu, więc w późniejszej sportowej karierze dobrze się w tym odnajdywał. Kolejnym czynnikiem była wspólna braterska pasja do koszykówki. Jako pierwszy z Jordanów koszykówkę pokochał Larry, starszy brat Jordana. Michael w tamtym okresie rywalizował w młodzieżowej drużynie baseballowej, gdzie odnosił pierwsze sportowe sukcesy. Po treningach często do samego wieczora grał na podwórku z bratem w kosza. Pojedynki były zacięte, często nawet brutalne. Obydwoje także nie szczędzili w słowach i próbowali trash talkingu. Tamte podwórkowe starcia ukształtowały charakter przyszłej relacji braci, bliskość zahartowaną braterską rywalizacją. George Mumford, psycholog, który pracował z Jordanem w trakcie jego kariery, tłumaczy, że gdziekolwiek by Michael nie trafił, wszędzie było tak samo. W każdym rywalu widział bowiem Larry'ego, którego musiał pokonać. Kolejnym czynnikiem było bez wątpienia bezgraniczne wsparcie rodziców, którzy popadają nawet w problemy finansowe, jeżdżąc na wszystkie mecze swojego syna. James i Deloris Jordanowie dzielili z synem jego sportowe marzenia. Byli w stanie pojechać wszędzie i zrobić wszystko, żeby wspomóc dzieci w osiągnięciu sukcesu. Mecze były dla nich jak narkotyk, żyli nimi, czekali na nie, emocjonowali się nimi, rozpamiętywali je. Jak tylko mecz się skończył, nie mogli doczekać się następnego. Rodzice wspierali go również w stronie biznesowej. Można wspomnieć chociażby pierwsze rozmowy Michaela z Nike. W noc przed przelotem Jordana i jego rodziców do Oregonu na spotkanie z reprezentantami Nike, na którym mieli przedstawić swoją wizję kampanii Air Jordan, Michael zadzwonił do rodziców i poinformował ich, że nigdzie się nie wybiera. Miał już dość ciągłego podróżowania i tuczenia się samolotami. Ostatnią rzeczą, na którą miał ochotę w tamtym momencie, był lot na drugi koniec U S A, żeby zobaczyć buty, których nawet nie lubił. Matka Jordana jednak uparła się, żeby rano bezwzględnie stawił się na lotnisku. Wiadomo było, że dopnie swego. I rzeczywiście, wcześnie rano Jordan czekał na swoich rodziców na lotnisku. To właśnie matka miała wpływ na Michaela jak nikt inny. Chciała dla swojego syna jak najlepiej i często musiała postawić na swoim. Ciekawe, jakby potoczyła się dalsza kariera Michaela Jordana, gdyby odpuścił tak lukratywny kontrakt z Nike. Kolejnym czynnikiem, który uwarunkował sukces Jordana, były jego warunki genetyczne. Początkowo ich brak. Jordan początkowo nie był wysoki. W szkole średniej była to jedna z przyczyn, przez którą nie dostał się do szkolnej reprezentacji. Mierzył wtedy mniej więcej sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Wzrost wtedy był w koszykówce kluczowym czynnikiem, niekiedy nawet ważniejszym od umiejętności, o czym Michael przekonał się na własnej skórze.
Jednak między okresem, kiedy nie przyjęto go do szkolnego zespołu i początkiem drugiej klasy, Michael urósł o około dziesięć centymetrów. Rósł jeszcze do okresu studiów, a nawet w N B A. Doszedł do stu dziewięćdziesięciu ośmiu centymetrów i przerósł prawie wszystkich w rodzinie o około trzydzieści centymetrów. Miał także spore dłonie, które znacząco ułatwiały kozłowanie. Duże dłonie były znakiem charakterystycznym dla gwiazd N B A. Kolejnym czynnikiem sukcesu Michaela było to, że nie ulegał pokusom, nie imprezował, skupiał się na treningu. Odróżniało go to od innych zawodników już w szkole średniej. Za przykład możemy tu podać przyjaciela Michaela, Buzza Petersona. Buzza Petersona można było spotkać z drinkiem w dłoni, tańczącego na korytarzu ze swoją dziewczyną, jeszcze po kilku miesiącach świętującego zdobycie tytułu mistrzowskiego przez Tar Heels. Buzz na pewno nie był tak oddany koszykówce jak Michael. Jordan mógł skoncentrować się na sobie, zacząć imprezować, podrywać i tak dalej, ale sprawiał wrażenie chłopaka przede wszystkim skupionego na koszykówce, który nawet w tak młodym wieku nie zamierzał rozpraszać uwagi na coś innego. Wiedział, że chce być najlepszy. Zdawał sobie sprawę, jakie pułapki na niego czekają i nie zamierzał w nie wpaść. Po sukcesie w Tar Heels wydawał się jeszcze bardziej pewny i zdeterminowany. Później, gdy trafił do N B A, pokusy były jeszcze większe. Problem ligi dodatkowo komplikował udział zawodników w całej serii narkotykowych skandali. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym gazeta Los Angeles Times doniosła, że od czterdziestu do siedemdziesięciu pięciu procent zawodników zażywa kokainę. Przez to, że nie był zainteresowany imprezowym stylem życia w porównaniu do kolegów z drużyny, niekiedy czuł się obco, nie spędzał z nimi czasu, balując do rana. Jednak to przyniosło rezultaty, szybko zaczął być postrzegany jako najsilniejszy w drużynie, a gra dostosowywana do niego. Kolejnym czynnikiem sukcesu Jordana jest to, że nie skupiał się na tym, co jest dobre, ale na tym, co jest złe w jego grze. Nie popadał w przesadny zachwyt, tylko cały czas starał się pracować i polepszać swoją grę. Perfekcyjnie obrazuje to sytuacja z Bobem Gibbonsem, jednym z najlepszych znawców licealnych gwiazd koszykówki. Pierwsze zdanie, które zadał mu Michael, gdy spotkali się po raz pierwszy, było: Panie Gibbons, co pańskim zdaniem powinienem poprawić, aby stać się lepszym koszykarzem? Michael zdawał sobie dobrze sprawę, że został zauważony przez tak świetnego łowcę talentów. Mimo to chciał, aby Gibbons zobaczył w jego grze słabości, aby doradził mu, co może poprawić, aby stać się jeszcze lepszym zawodnikiem. Michael cały czas szukał swoich słabych stron, często prosił o rady trenerów, prowokował swoich kolegów do zagrań, w których czuł się niepewnie, aby cały czas się rozwijać. Trenerzy mówili, że chłonął wiedzę jak gąbka. On sam miał do czynienia z lepszymi i gorszymi trenerami, ale zawsze starał się z tej współpracy brać coś dla siebie. Cenił różny punkt widzenia, ponieważ to właśnie pozwalało mu spojrzeć na jego grę z różnej perspektywy. Nigdy nie zamykał czy nie przejmował się krytyką. On jej wręcz szukał. Kolejnym elementem, który składa się na sukces Jordana, było jego podejście do rywalizacji. Rywalizacja była dla Michaela błogosławieństwem. W każdej, nawet najbłahszej grze Jordan bezwzględnie dąży do zwycięstwa. Przyjmuje prawie każde wyzwanie. Jordan potrafił szybko znaleźć się w nowym miejscu, jakim chociażby były dla niego początki w Chicago Bulls. Codziennie pojawiał się na treningu tak nabuzowany, jakby to był siódmy mecz finałów N B A. Miał ochotę wszystkich zmasakrować i to nadawało rytm całej drużynie. Nie miało dla niego najmniejszego znaczenia, czy był to finał, czy zwykły trening. Zawsze grał na sto procent i zagrzewał często w agresywny sposób swoich kolegów z drużyny do tego samego.
Ósmym czynnikiem sukcesu kariery Jordana było to, że Jordan nie przebierał w słowach, był mistrzem trash talkingu. Trash talkingu, który napędzał go jeszcze bardziej, pozwalał wyprowadzić zawodników z równowagi i wygrać mecz jeszcze przed rozpoczęciem. Sprawiało to także, że musiał udowodnić, że to, co mówi, to nie są słowa rzucane na wiatr. Było to dla niego swego rodzaju kolejne wyzwanie, a że Jordan uwielbiał wyzwania, to nie mógł pozwolić, aby słowa rzucane w kierunku przeciwnych graczy były tylko słowami. Musiały zamienić się w czyny. Kolejnym czynnikiem sukcesu było to, że Michael Jordan akceptował siebie. Lata siedemdziesiąte to wiele zamieszek na tle rasowym. W U S A dopiero zachodzą przemiany, między innymi nakaz desegregacji. Kiedy Jordan się uśmiechał, kwestia rasy znikała. Nie był już Afroamerykaninem, tylko kimś, z kim chciało się przebywać i zaprzyjaźnić. Uśmiech ten był sygnałem, że Jordan dobrze czuje się ze samym sobą, dzięki czemu potrafi zachowywać się swobodnie przy innych. Ten uśmiech był jak obietnica, tak mocno wpływał na innych, że zapominali o swoich uprzedzeniach. Skoro Michael Jordan o swoim czarującym uśmiechu nie przejmował się kolorem skóry, dlaczego inni mieliby się tym przejmować? Termin post-racial nie wszedł wtedy jeszcze do słowników. Wydaje się jednak, że to właśnie Michael Jordan przyczynił się do rozpropagowania tej teorii. Oglądając jego mecze, nikt nie zwracał uwagi na jego kolor skóry. Liczyło się to, co prezentuje na boisku. Ostatnim, dziesiątym i moim zdaniem najważniejszym czynnikiem sukcesu kariery Jordana była bezgraniczna miłość do koszykówki. Sam paragraf, przy którym upierał się Jordan wstępując do Chicago Bulls, mówi nam wiele o jego podejściu do koszykówki. Mowa tu oczywiście o Love of the Game, przy której zawarciu upierał się Jordan. Standardowe umowy z graczami N B A zawierały paragraf, który pozwalał na unieważnienie umowy w sytuacji, w której zawodnik doznaje kontuzji w wyniku działalności nieuzgodnionej wcześniej z klubem. Jordan chciał mieć możliwość rywalizacji w dowolnym miejscu i dowolnym czasie, bez obawy o ewentualne konsekwencje. Wynikało to właśnie z jego miłości do koszykówki. Nawet na profesjonalnym poziomie, gdzie gra często staje się bardziej pracą niż pasją, u Jordana nigdy nie było widać przesycenia koszykówką. Zawsze grał na sto procent, cały czas starał się rozwijać jak tylko mógł, poświęcał grze całe swoje życie, poza grą niewiele rzeczy się dla niego liczyło, cały czas stawiał sobie kolejne wyzwania, co nie było łatwe, zważywszy na to, jak wiele osiągnął. Miłość do koszykówki nigdy w nim nie umarła. Patrząc na karierę Jordana, wydaje się, że to było najważniejszym czynnikiem, dzięki któremu odniósł tak duży sukces. A co waszym zdaniem było kluczowym czynnikiem sukcesu Jordana? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zachęcam także do subskrybowania kanału oraz obserwowania mojego Instagrama. Link znajdziecie w opisie. Do usłyszenia wkrótce.